Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu, zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka ze Slime Ranchera, słuchajcie. I tradycyjnie zacznijmy sobie od porządkowania, zbierania wszystkich cuberisów, które jeszcze nie są stworzone, ale to już są stworzone, więc jak najbardziej sobie je pozbierajmy, moi drodzy. I czym się dzisiaj będziemy zajmować? Dzisiaj będziemy sobie zbierać nasze pierdoły. Może przeskipujemy parę dni. Chodź tu. Żeby porobić troszeczkę rzeczy z laboratorium. Zaraz przekonamy się, co tam w ogóle słychać. Szczerze, odpalam to od razu po wejściu do gry, więc będziecie razem ze mną patrzeć, co się dzieje. Marcheweczki też bierzemy, jasne, że tak. Pisaliście mi, że Rad Slime połączone z Hunter Slime'ami nie będą się biły, gdy będą tylko najedzone, więc trzeba je cały czas karmić. Na szczęście one jedzą veggiesy, więc raczej problemu nie będzie. Zbierzemy dużo karotek i będzie gitarka. Tutaj nam karotki, tam karotki nam się też robią na jednym z tych. Ej, rzeczywiście! Wow. Czekajcie, bo też pisaliście mi, że paddle slimy, paddle gówniaki się wstydzą. I macie rację, cholera, one się wstydzą. Tak jakby ich było za dużo. Dziwne. Możecie mi napisać, jak zaradzić temu. Chyba że już napisaliście, ja tego po prostu nie zauważyłem, ale czytałem sobie właśnie komentarze i nie widziałem nic. Jak zaradzić, żeby one się nie wstydziły? Bo widać, teraz na ryjkach mają takie grymas zawstydzenia taki, można tak rzec. Ciekawa sytuacja. Chodźcie tu, kuraki. Kurczaki, ziemniaki. Czy jest tu coś na górze? Bo wygląda jak poważne drzewo, na które można wskoczyć. Dobra, mimo to, zabierzmy sobie tego jednego owocka. Kurak, jeszcze jeden. Dobra, lecimy stąd. Idziemy zobaczyć, co na naszej drugiej farmie słychać ciekawego. Turululu. Cześć chłopaki, co tam? Bardzo ładnie się zbieracie tutaj, tutaj też bardzo ładnie. Też mówiliśmy cię, że mogę przechowywać sobie jedzenie spokojnie w tych silosach. Co jest spoko w sumie sprawą. Będę musiał się tym zająć. Będę musiał sobie rozbudować jakoś na ostro ten silos. No, zbierzmy sobie marchewki jeszcze po drodze. Górę. Elegancko. Marchewunie, niunie. Mi się przydaje. I mówiliście też, żebym nie olewał fosfor gówniaków. Więc też nie będę. Na spokojnie. Wyjoś. Zapraszam do środeczka. Ale was tu jest. <laughs> 89 i 58. Oj, przepraszam. Mi się bekło. Hehe. Muszę rozbudować jak najszybciej tamten silos. I to wezmę jak najwięcej tego gówna. I po prostu będę zbierał i wrzucał tutaj na razie. I będę sprzedawał, gdy będzie po prostu droższe. Siema, goście. A wy jesteście spokojni, widzę. Dobra, kończę wam się żarcie, więc pewnie niedługo nie będziecie spokojni.
No już się zaczynacie tłuc. No nieładnie, nieładnie, chłopaki. I dziewczyny, w sumie ciężko zrzec, <laughs> czy wy jesteście tak naprawdę. Hunter te się w ogóle nie zbierają z tego, co widzę, bo on... Aha, bo na razie są zbierane. Aktualnie są przez rad slimy połykane, więc nie będzie ich przez jakiś czas. Heny. Heny damy sobie... Komu dawaliśmy heny? Dawaliśmy miodowym, honey. Honey gówniaki dostawały heny. I tak zrobimy. Hen lecą do honey gówniaków. Tradycyjnie. A cuberisy lecą... Przynajmniej to 12 poleci do boomów, do wybuchających. Okejka, macie jeszcze dwa, akurat się wszystko wyrówna. Zbiorę sobie... Chodź tu do mnie. Zbiorę sobie teraz tamto drzewo. W ogóle jeszcze jedno drzewo zaraz się tam zespawni, więc sobie spokojnie będę mógł zebrać. Tu jedno drzewo padło już, ale spoko, przynajmniej mamy większy plon. Nic się nie stało. Zasadźmy sobie. Wrzućmy do tych, bo wy też jecie fruit. Tak, dokładnie, meat fruit. Spoczko. Teraz, moi drodzy, zaczniemy sobie zbierać z fosforów i z tabisów plorty i wkładać je do silosu. Zrobię zaraz tam miejsce. Ciebie nie wezmę już, przyjacielu, niestety. Będziemy przekładać i po prostu sprzedawać, gdy będą coś warte. To jest najlepszy wybór. Jestem ciekawy, ile w tym silosie się tego zmieści. Dzisiaj sobie taki robimy... Zrobimy sobie taki odcineczek bardziej porządkujący te wszystkie nasze pierdoły. Dobra, na was roki, toki. Dobra, możemy na roki zrobić też. Na wszystko chyba możemy. Zobaczymy, ile w ogóle w tym silosie się tego zmieści. Raz, dwa. Dobra, elegancko. W sumie to wam mogę wrzucić te pogofruty. Trzymajcie i jedzcie, to mogę sobie napełnić jeszcze zwykłymi. 36. Zrobimy nawet jeszcze jeden silos ewentualnie. O, jak elegancko zebrane. Mamy tutaj, moi drodzy, 120 plortów i akurat sobie zapełnimy. Powinniśmy, z tego co widzę, mieć z czterech stron. Wow, tutaj tego wejdzie, a wejdzie. Wejdzie od cholery tego tutaj, myślę, że z 200. Additional storage, dwa razy, proszę bardzo. Gdzie możemy to miejsce? Tutaj na tabisy. Nie będziemy musieli od razu sprzedawać, więc bardzo przyjemna sytuacja. Zaraz sobie zobaczymy, co tam, jak tam stoi. Dobra, pink plorty musimy niestety zostawić. Na red slime też by się przydało. Te pink plorty chyba sprzedawać będę od razu na wejście. Szczególnie chyba teraz mają w miarę ogarniętą cenę. <clears throat> Bo chyba kosztują, moi drodzy, jakoś powyżej przeciętnej? O, 8, no nie najgorzej. Teraz rady dobrze stoją, więc rady sobie będziemy mogli sprzedać ewentualnie. Ale w sumie skrzaniłem, bo mógłbym je oddać do banku. I huntery dobrze stoją. Boomy strasznie spadają i te ice'owe najlepiej. No, trochę lipa. No rady się opłaca teraz. Radki w miarę. No ale zobaczymy. Dobra, was biorę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Was nie mam gdzie zmieścić. Honisów, tych muszę gdzieś zmieścić. O cholera. Bo prawda, tych to najwięcej zbieram. Więc będę musiał je sprzedać. Tylko co teraz dobrze schodziło? Jeszcze raz. Rady. Jak tam? Honisy. No dobra, sprzedam 30 tych honisów. Powinno starczyć na jakieś dwa silosy. Dobrze liczyłem? Idealnie. Idealnie obliczyłem. Teraz, moi drodzy, co to robi Boom? Boom plort. I włożymy sobie tu boom plorty i honey plorty, żeby było miejsce na wszystko. I będzie idealne. Będziemy mogli sobie w silosie wszystko trzymać. Jeszcze jeden. Wychodź do mnie. Bo wy też macie tu coraz mniej miejsca, widzę. Ideolo. Będę musiał chyba jeszcze jeden silos zrobić. Na 100%. Additional storage. No na pewno nie będę usuwał, no co wy. Tabisy tu wchodzą. Tu robimy miejsce na honey plort. Oj, oj, blać. Wracaj. A, ale zrąbałem. Powinno mi stać być, żeby tu postawić następnego. Z tego co kojarzę. O, bo nie był jakiś drogi silo. 450, cholera jednak nie. Dobra, radki sprzedam w takim razie. Bo radki dobrze stoją. To mogę sobie teraz sprzedać na spokojnie i zarobić na powiększenie silosu. Wtedy już będę mógł wszystkie spokojnie sobie plorty chować. I nie będzie problemu z miejscem. Nawet na fosfory, na wszystko. Będzie idealne. Patrzcie, ile hajsu z tego jest. Wow. No, 1700. Dziękuję bardzo. Uda mi się chyba do wszystkie silosy na maksa ulepszyć, więc będzie gitara. Dobra, zbieram was stąd. Robię sobie miejsce, wszystko tutaj uporządkuję. Tak sobie pozaznaczam tylko, gdzie to ma być, a później sobie wszystko poza odcinkiem poprzerzucam, bo to też nie chcę was zanudzić. I tak już 8 minut prawie się to bawi, czy tam 9. Więc możemy sobie to olać. Okej, tam będzie miejsce na huntery i na rady. Te zwykłe, nie, nawet ich nie będziemy zbierać do tego. Powinno być elegancko wtedy. Tabisy tutaj. Honey tutaj. Wskakuj, wskakuj, wskakuj. Hop, hop. Potrzebny mi jest silos. Additional storage dwa razy i elegancko.
30. I jeszcze sobie radki tu wyciągniemy, żeby tylko pozaznaczać. Akurat 30. Elegancko. Czy hunterów coś jest już? 9. Fajnie. Hunterki zaczynają się robić, zaczynacie się już nie bić, więc bardzo mi to odpowiada. Też mówiliście mi, żebym nie używał wody na nich, bo one wtedy będą umierać. To jest też protip. Dobrze mi to powiedzieliście, bo inaczej pewnie przypadkiem bym to polał i by był przypał. Ale okej, mam teraz Hunter Plortów od cholery. Wszystko mamy pozaznaczane, dwa silosy praktycznie na maksa. Teraz możemy ich się pobawić i zobaczyć, co tam w laboratorium słychać ciekawego. Zobaczymy, co jest nam potrzebne. Pewnie pieniądze, tak jak zawsze. Sobie wrzucimy w sumie do laboratorium, jak już będziemy po drodze, bo i tak pewnie będzie coś potrzebne, i tak będzie coś potrzebne, i tak. Zobaczmy, może jakiś playground byśmy im zbudowali? Jestem ciekawy, jakby to wyszło. Skakuj. Co my tu mamy? Aha, to nam tylko pokazuje, co możemy. Zobaczmy, co możemy sobie kupić. Slime Stage. Tego Slime Stage'a bym chciał kupić, tylko że jest cholernie drogi. Pink Warp Depot. A set of two gadgets that allow you to... Okej. Between two points. Też spoko. Pink Teleporter. A set of two teleporters that can be used to create your own quick travel link. Okej, spoko. To nam jest niepotrzebne. Tego Slime Stage'a dzisiaj chciałbym zrobić, więc idę posprzedawać teraz te, które się najbardziej opłaca. Po prostu posprzedajemy sobie plorty. Spróbuję zebrać 3,5 tysiąca. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie elegancko. Zobaczmy, co tam się teraz jeszcze raz dobrze sprzedaje. Muszę sprzedać wszystkie na pewno te rady. Co ty tu robisz? Rock plort. Aha, myślałem, że to jest ten. Ten nowiutki, a tego nowiutkiego bym przytulił. Co możemy sprzedać? No te huntery, ale hunterów mam bardzo mało. Huntery i rady mogę sprzedać. No i tak zrobię. Stawię tylko jednego, żeby zaznaczyć sobie teren. Co tu robią te boomy? Bardzo mnie to interesuje. Chciałbym zebrać 3,5 tysiąca, wtedy bez problemu bym sobie już ładnie wszystko rozwinął, cholera. Jestem ciekawy, jak to będzie też wyglądać. Dobra, sprzedajemy. Chcemy pieniądze, będziemy mieli pieniądze. Proszę bardzo. Uuu! Hop. 1500, bez problemu zbieramy 3,5 tysiąca, myślę. Myślę, że bez większego problemu. Dziękuję bardzo. Teraz wy, dawajcie mi resztę.
Pokradamy was troszeczkę i przejdźmy sobie tutaj, bo zapomniałem zebrać tych strawberriesów. O nie, drzewka się rozwaliły. Ale przypał. No nic, to teraz nie będzie. Karotki zbiorę. Straszna lipa. Z tego jednego drzewa, czy ja przespałem? Nie, nie przespałem jednej nocy. To dlaczego zniknęły? Były normalnie drzewka z tymi nasionkami i w jakiś dziwny sposób się rozpadły. Nie powinno się tak stać. Jestem bardzo zdegustowany tą sytuacją. Dobra, ma 2850. Sporawo, sporawo. Zobaczmy sobie teraz fosforki, jak u was tam sprawa stoi. Na pewno was muszę od cholery. Tabisów to zbieram i zbieram. Jak tam fosforki też ładnie. Z 15, 20 ich weźmiemy i powinniśmy... Dobra, niech będzie 19. Teraz powinniśmy mieć bez problemu 3,5 tysiąca. Więc już będziemy mogli sobie zrobić to dziwne coś z laboratorium. O nie, ale rak! Diabeł! Dlaczego? Why you do this? Chodźcie. Dobra, teraz no to musi się udać. No teraz tabisy są tanie. O Boże, strasznie tanie. Prawie tyle co pink... O jaju. Trzeba to coś zrobić z tym. No nie wierzę. Czy wy już marchewki się... Macha? O, się wszystko poniszczyło. Będzie trzeba pamiętać o tym. Dobra, zbierzmy sobie cuberisy i pójdźmy je zasadzić. Najpierw. To jest bardzo dobry pomysł. Zapraszam. Opa. No, dawać, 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 bo tu coś latuje jeszcze. O, jest na górze. Dawaj, udało się. Cześć, kurak. Pak, pak, pak. Wam pakujemy? Wam. Potrzebne mi są dwa, żeby zostały na zasadzenie. Elegancko. Teraz wystarczy paknąć po jednym i lecimy dalej. Pyk. I pyk. Idziemy kupić. To. Boże, zapominam, to się nazywa jakaś scena chyba, tak? Slime scene? Jakoś tak. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy, co to w ogóle daje. To jest chyba jakieś competition między slime'ami, że oni będą walczyć o króla slime'ów? Coś takiego? W sumie ciekawe. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. 3,5 tysiąca, dosyć sporawo, no ale cóż. Mówi się trudno. Pewnie jeszcze będę miał jakieś wymagania slime'owe do tego, jak to zrobić. Slime stage. Allows you to let other slimes know who is blah, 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 the number one slime. Okej, kup. Teraz będę mógł sobie tutaj kupić to, tak?
Curious. Royal Jelly. O, takie buty. Takie buty, to nie jest takie proste, jakby się wydawało, cholera. Plorty, pink plorty nam są potrzebne. Dobra, to idziemy na szybko na pink plorty pozbierać. I musimy zbierać dodatkowe te, ale mamy slime stage'a odblokowanego ewentualnie, więc nie musimy się tym przejmować już. Teraz tylko trzeba te wszystkie jelliesy pozbierać i tak dalej. Sobie musimy teraz zbierać dużo różowych i wrzucić je po prostu do laboratorium. Ale myślę, że z różowymi to nie będzie problemu. Przeskoczę sobie tutaj teraz na szybko. Witam ziomeczki, mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie i coś macie dla mnie ciekawego. Siemano. O, marcheweczki. Jasne, że tak. Pink plorty poproszę. Pink plorty. 30 wrzucę i powinno być już better. Ty sobie biegaj, ja ciebie nie potrzebuję, przyjacielu. O, tutaj coś mamy. Akurat dopełnimy. Myk, myk, 30. Elegancko. Eleganczańsko. Dobra, jeszcze tam możemy jakimiś rokami do... I roki i rady chyba były jeszcze potrzebne, więc spoko, dajcie mi roki. Roki doki. Wyjecie veggiesy, to mać. Wrzucę wam trochę. Roków zbierzemy. Czy to jest zepsuta truskawa? No nie, nie zepsuta. Trzymajcie. Dziwnie jakoś tak mi wskakiwało. 2, 3, 4. O, pięknie, pięknie, pięknie. Idziemy porady, poradki. Może trochę hunterów też wrzucimy, bo tam pewnie będą jakoś niedługo potrzebne, bo one są sporo wymaganych. Jest dobra, 9 marchewek jeszcze zostało. Dwa huntery. O, nie ma żadnych radów, jeszcze nie zebrało. No dobra, spoko, to weźmy stąd z 15. No hojka. Myk, myk. To było dziwne. Bo za blisko podszedłem i od razu się wpłacały, ale jaja. Dobra, spoko. Teraz będziemy mogli zrobić sporo pompek i wezmę tak, zrobię. Kupię je po prostu. I posadzę parę naraz. Prześpimy się jeden dzień i zobaczymy, co nam tam wydropi ciekawego. Radplort. Roki. Elegancko. Myk. I to teraz tak, co chcemy kupić? Chyba możemy tylko drille. No i dobra, i możemy drille i nowe pumpy. Jeszcze raz sprawdźmy co. Royal Jelly. Wydaje mi się, że to będzie leciało, moi drodzy. To będzie leciało chyba z właśnie pomp. Pomp i drilli. Bo to jest coś takiego płynnego, a to jest taki kruszec, więc Na pewno nie za PRE. Okej, spoko, zróbmy tak. Teraz dwa. Myk. Dobra, 6. Zaraz zdobędę. Zaraz zdobędę i posadzimy wszystko na jeden raz. To się zrobi i będzie fajno, fajno, fajno. Bardzo mnie to cieszy. Musimy podlecieć jeszcze do dziesiątek. Znaczy to do pinków. Zebrać 10. Co? Czemu to się przesunęło tak samemu? Ha! Łopań! Ale z daleka to ciągnie, wow! XD. Nie spodziewałem się. Plorty na mnie, moje ukochane. Potrzebuję ich 6. Ale no jak zbiorę więcej, to nawet lepiej. Siema. Plort. Siema, znajomki. Macie dla mnie jakieś plorty? Coś tego? Nie będę wam żarcia zabierał nawet, żebyście tylko mi zostawili plorty. O, już widzę coś tu. Pok, pok, poki. No, dawaj, wypluwaj. Elegancko, 9. Kto da więcej? Wypadł. O, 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 elegancko. Tu na górze coś chyba macie dla mnie. O, dziękuję bardzo. Takie coś to ja rozumiem. Nie! Wypadł. Nie atakuj. Cikadu. To jest smocz. Oj, ty dziadu. Wypadł. Taki mały, a taki waleczny, patrzcie. Coś się tary tu chyba cały czas tworzą? Nie, wydawało mi się. Cikadu jest bardzo dużo tutaj. Macie coś jeszcze dla mnie? Mam 18. Fajnie by było, jakbym to zapełnił. Jedzcie zdrów. Ała! Gnojasy małe. Spokojnie, chłopaki, ja tędy tylko przechodzę. Nie ma się co denerwować, naprawdę. Siemanko. Hop. Tutaj trochę nazbieramy. Bum, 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 nie bum, nie bum, tylko nie rób bum. Ile tu roków jest, ja pierdzielę. Trzeba będzie ci śmierdzi lub nakarmić. To już trochę dostawałeś wcześniej. Ale będzie trzeba... Ty, i tam jest coś na górze. Ciekawe, czy to jest jakieś przejście dodatkowe. Tam w sumie nie byliśmy, to przy okazji jak się zbieramy, to możemy tu wlecieć. Ciekawe, ciekawe. Bo to nie ma takiego przejścia jakiegoś normalnego, bo to można tylko na rokebuce chyba z tego co widzę wlecieć. Zakładając, że w ogóle można tu wlecieć. A, nie starczyło mi, ale to z mojej winy w sumie, także spoko. Bo powinienem bardziej bokiem przelecieć. Jeszcze raz, rokebucy nie się ładują.
No, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Nie, diabeł! Ale tam się da wlecieć na stówę. Jeszcze raz. Naładuj się, ostatnia szansa. Widocznie się nie da. Nie da się wlecieć, bo mi jakby stopuje mnie. Bez sensu. Musi być tam coś ultra mega fajnego. Nie, no musi się dać tam lecieć, inaczej by nie było przejścia. Cześć, Radki. Jest was sporo, pozbieram was troszeczkę przy okazji. Tylko proszę mi tu nie morfować. Dziękuję bardzo. Radków trochę nazbieramy. Cześć, Radek. O, boom rady. Nie da rady na boom rady. Tak bym rzekł. Pudle jakieś? Że wy jesteście szaj strasznie. Dobra, fosforki wyrzucę, ale zbiorę tego padla. Zawsze paddle do kolekcji. Hopa, dupa. Różowe. Hops. Cześć, chłopaki. Ała! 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 O nie! Diabeł, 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 trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Trzymaj się. Okej. Okay. Ładuj się, ładuj się. Let's go. O, jakim cudem ja to przeżyłem? Przyfarciło mi się i to tak ostro. Ojej. Ojej. Slime Rocky jakieś? Radloki, Radek Lock. Lock Rock. To ty jesteś na monetkę. O Boże, nie mam czym cię nakarmić, cholera. No nic, trudno się mówi. Nie dostanę, ale i tak, tam tylko stówkę one noszą, czy coś takiego. Nie ma się czym jarać zbytnio. Czy to jest jakieś przejście dodatkowe? O nie, ty wredny radzie. O, hech, do wody wskoczył i umarł od razu. Nie lubi kąpieli, śmierdziel. Chodź do mnie. Raduś. Dobra, ja te radki będę sobie siema. Jesteś treasure podem. Mhm. Dobra, Radzisławy tu same biegają. Dobra, uciekamy stąd. Jest jakieś przejście. Już kurde, nie pamiętam, gdzie my jesteśmy w ogóle. Ała, no odczep się, roczek. Rokalon 2K. Bądź Alon, a nie. O, i to jest górą zejście, ale bez sens. Dobra, teraz rozumiem. W sumie to nie było nigdzie przejścia w takim razie. Al Lipton.
Ale Lipton. Przepraszam, ja tylko tędy przechodzę. Hops. Uciekamy. Idziemy podrzucić te plorty, posadzimy, zobaczymy, co nam lotnie. No, w sumie posadzimy, sprawdzimy w następnym odcinku, co tam się zrobiło. To jest plan. Będziemy powoli robić z tego stage'a. Bardzo przyjemna sytuacja. Hop, przepraszam. Podbiegnijmy, trochę będzie szybciej. Ciekawy jestem na tym stage'u, co one będą mogły robić, te slimy. Jakieś kontesty będą? Ktoś jest ładniejszy? Crazy shit. Nie rozumiem, jakie to ma w ogóle przesłania. No zobaczymy. Dobra, coś macie dla mnie tutaj już pozbierane? Jeden, no toście się nie napracowali zbytnio, tak patrzę. O, wy się napracowaliście, bardzo się to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. Czy mogę to dorzucić? Nie, nie mogę. Nie można dorzucać. Dobra, zaraz będę musiał zabrać marchewki, żeby mi nie zgniły. Ej, halo! Plorty do budy! Hopsa i mogę sobie teraz kupić nowa Ice Pumpa. Fabricate. Gitara. Lecimy tam z powrotem. Zbierzemy marchewki, damy radą i postawimy w jaskini nowe pompy. O, ale marchewków. Srogo nazbierało. 20. Nice. Bardzo dobry drop. Siema ziomeczki, przyniosłem wam jedzonko, żebyście mi tu nie szalali. A jeszcze sporego macie. Proszę bardzo. I teraz możemy sobie spokojnie założyć te wszystkie drille. Sobie bierzemy nowy Ice Pump. Tutaj też sobie zrobimy nowy Ice Pump. Albo drill. Tutaj drill też, powiedzmy. I tu pompę. I w następnym odcinku zobaczymy sobie, co tu nam wydropią te pompy. Mam nadzieję, że to, co akurat potrzebujemy. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, także trzymajcie się i do następnego odcinka ze Slime Ranchera. Siemano, hej!